Siemanko, cześć, witajcie. Dzisiaj jest ze mną kolega rzucającego telefonami Isamu, czyli Speed.
Tak, ja nie rzucam telefonami, ale jestem Speed, cześć.
Ale umiesz tak szybko pobiec, żeby złapać telefon, który rzucił Isamu, przyznaj się.
Tak jest. Tak umiem, tak, dlatego właśnie mówią mi Speed. No i ja jeszcze...
Dokładnie, widzisz, ja wszystko wiem, wszystko wiem, jestem jak ZUS. Jest jeszcze Kamyk.
Cześć.
A przeciwko nam są wielkie królicze hordy. Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. To jest nieważne. Ważne jest, że gdybyście chcieli obejrzeć ten film z perspektywy kogoś ogarniającego, to Speed to nagrywa. Speed bardzo dobrze gra, w związku z tym, zresztą ten diamencik to swoje mówi. Będziecie mogli zobaczyć ten film z perspektywy Speeda, link w opisie, i z perspektywy Kamyka też będziecie mogli zobaczyć i też link w podpisie.
No,
I w podpisie jest też reflink tygodnia.
i u mnie oczywiście też tutaj perspektywy chłopaków, będzie można obejrzeć.
Dziękuję.
U mnie też, ale <clears throat> czy to ma jakieś znaczenie, skoro u was wszyscy to obejrzą.
Oczywiście, że ma.
Nie.
Oczywiście, że ma. Rok zareklamował.
Tak, polski.
<laughs>
Polski rok. Dobra. I kluczem do sukcesu w tej grze, tutaj powiem takie, strasznie będę się mądrzył niczym Donald, jest gangowanie i dżunglowanie. Stąd prośba o dużo dżunglowania, gangowania i całej tej reszty.
Tak. Ja będę schodził do was w miarę często.
Okej, no ty jesteś tu jedyny, który ogarnia.
To ogarnia to za dużo powiedziane. <laughs>
Masz diament, nie?
No. Taki słabszy.
Diament jest nad platyną, nie?
Tak.
No, a ja brąz.
Nie jesteś jeszcze w brązie, nie rozegrałeś 10.
<laughs>
Tak, jeszcze nie jestem nawet w brązie. Mam nadzieję, że wybrało nam kolesi tak pod mojego skilla, nie pod twojego.
No, w sumie.
W każdym razie, wiesz jaki jest plan. Wygrywamy to albo zwalamy na ZUS.
Okej, to wszystko z ust. Składki i takie różne.
Oczywiście, że tak.
Mam fajny miecz. Duży.
Przyjdziesz na skarb vlogera na Intel Extreme Masters?
Nie wiem, czy będę na imię, postaram się. Jak coś to wpadnę oczywiście.
Zastanów się, będziemy z Isamu rozdawać monitory.
Uhu.
A, zdradziłeś się. Miałeś nie mówić.
<laughs>
Dobra, ale puszczę to, wiesz, puszczę to po.
Okej.
Okej. No jest pieseł na topie.
Zresztą powiedziałem w filmie, że podpowiedź to jakbym miał telefon i rzucił, to by wszyscy zgadli.
No.
Dobra, to ty farm, może ja bym poszedł w dżunglę na trzecim.
Dobra, idź, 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 idź.
Na trzecim. Albo drugim chociaż.
Ja tu odfarmiam Nasusa, spokojnie.
To dobrze, bo oni nas tam zaraz będą nam robić wejście dziewicy.
Wejście dziewicy.
Aha.
No.
Wejście gwałciciela by było lepsze.
Nie, sądzę, że oni zrobią na wejście dziewicy.
U.
Wydrą się, a potem mamy przesrane.
Dziki pieseł.
Oj.
Zobacz, bo oni tak udają, że takie... Nie wiadomo co.
Teraz graj defensywnie.
A tak naprawdę to pokażę zaraz swoje skills.
Ta, dokładnie. Długo znasz Isamu?
Z pół roku. Jakoś tak.
Z perspektywy tak starego człowieka jak ja, to krótko.
<laughs> No.
Ostatnio z Gimperem na ten temat, że mieliśmy fajną rozmowę, nie? Stary, ale to było strasznie dawno temu. Nie, odpowiedział, ale stary, przecież to było strasznie dawno temu, w zeszłym roku. No, w zeszłym roku to było, no, przed chwilą.
<laughs>
Uważaj tam, Ator.
A każdy swój...
A, nie ma tej, Lux nie ma.
Okej.
To Ator, ciebie też znam gdzieś tak z pół roku.
No.
Oj.
No wzięła punkt. Czyli może iść. Ma Volibear pasyw? Wiecie czy? No.
Nie, wiemy, że ma, bo żeśmy go prawie nie zbili.
Okej. A się... Nie, nie ma go. Nosus fair.
Oj.
Sądzę, że jakbyśmy we trzech się rzucili, to może byśmy byli w stanie ich zabić.
No, ja za chwilkę przyjdę.
Chodź, chodź, panie Speed. Uważaj, mogę iść do ciebie. Miśka, nie, Miśka gdzieś Misiek idzie, uważaj.
Okej. Okej, widzę.
I Lux też.
Ojej. Wiemy? Można i zabić.
Macie.
Dawaj go też. Oj. Dobra.
Kurwa, nie w tą stronę.
Dobra, zginie.
Ładnie.
No, zajebiście, to chodź teraz zrobimy kobiecie.
<laughs>
Kuku.
<laughs> Wjazd na dupę.
Wcale nie.
Dobra, ja wracam.
Dobra, ona się cofnęła.
Ja jestem wielbicielem klasycznego.
No, może woli od przodu, nie wiadomo.
O.
No, ja wolę.
No. Co tu się kupuje na tą mapę?
Ale dobrze wyszło, zupełnie nie jak ja.
<laughs>
Nawet coś ukradłem.
Nie, to się mówi, że wziąłeś to, co należało do ciebie. O.
A, dziękuję, dziękuję.
<laughs> No, zawsze też tak mówię.
<laughs>
Bo nie ukrywam, że zdarza się takie podbierać kile na 10 HP.
Tam uważam, że nie ma się co zastanawiać, czyj kill, tylko brać, póki nie, żeby nie uciekł.
Mhm. Dokładnie.
Brać póki ciepłe.
A mi tak jest na diamencie. To Ator myślisz jak diament, to niedługo będziesz tam.
O, dziękuję.
<laughs>
Jak Challenger zresztą też.
To w końcu ja mam challengera, nie?
No, to też.
No tak. W teamie.
Tulczasty, taki mój własny challenger.
<laughs> Też mam właśnie.
O, czekaj!
Bijesz się, naprawdę?
Nie ma Nasusa? O, idę.
Ojej, oj.
Cofamy!
Dobra. Idę do was, ale chyba...
Giniesz.
Dobrze.
Dawaj, jeszcze raz.
Nie mam jak...
Uwaga, idzie jeszcze ta trzecia.
Dobra.
Kurde, ale wredna baba za mną poszła.
Kurde. <laughs> No, zostawiła nas.
Wredna rura baba.
No.
Nie, jak ruda to fajna.
Wredna rura, nie rura.
A, ruda, okej. To wtedy to nie. Ja biorę Lux.
Ja tego nie wezmę raczej.
Nie, złapiesz. Chociaż uważaj na Q.
A.
O. Dobra.
Ops, ginę, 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 ginę.
Ładnie.
Przeżyłem. Uff, dzięki.
Nie żyjesz.
<laughs> Ale
<laughs>
My master.
fartowny mecz.
Place'y.
No.
Place. A. Takie place.
Calculated, wszystko spokojnie wyliczam.
<laughs>
Tu gram z linijką i kalkulatorem, to...
Widzisz, matematyka się do czegoś przydaje.
A no. Czasem się przyda.
Już wiem, po co tyle czasu się męczyłem w tym pieprzonym matfizie w ogólniaku.
<laughs> Ja jestem na budowlance w technikum, to...
O, dobra szkoła. Bezrobocia po niej mieć nie będziesz. A misia nie ma.
No.
Przepraszam. Wiem, że to...
<laughs>
Idę. Znaczy po...
Nie, nie uciekł. A, dobra.
Dobra, okej.
A mam już itemek do bicia.
Cofaj się. Chociaż? A nie masz ulti.
Dobra, macie ją ładnie. Ależ place'y.
I to się nagrało. <laughs>
<laughs> No, no.
Tak! To czekaj, to ja siedzę w krzakach.
No, akcja.
Dawaj tego.
Aj, uciekł misiek.
Cofaj, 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 cofaj.
Dziki pies.
Cofam.
Jak możesz, to rzuć to coś. Takie fajne. Nie!
Kurde no!
No, nie wierzę.
Aj.
Ale pech.
No.
Sorry, o milimetry zabrakło.
Tak wygrywamy w sumie.
Mi się mana skończyła, to trochę lipa.
Bierzemy ich punkt?
No, znaczy ja uciekam.
A nie wziąłem, szkoda.
Ok.
Jestem półmartwy.
Tutaj misiek. Dobra. Teraz jest przewaga ładna.
Co powiesz potem na mecz Infinity Crisisa?
Ale nie mam.
O, to dam ci reflinka, zajebista gra.
Okej. Ale to na jutro może pobiorę.
Dobra.
Z moim internetem.
Krótkie, nie 1,8 giga, a to jest, wiesz, taki LOL z super bohaterami, tam jeszcze ludzie mają niskiego skilla, to ja błyszczę. I mi się podoba.
No też bym chyba miał niskiego skilla.
Tam gram taką Atomic Wonder Woman, co ma dzidę zrobioną z wielkiego kija i piły łańcuchowej.
I cycki.
No i
A jak ma cycki, to jest już...
cycki to jest plus 10 do wyświetleń.
No. I skill.
No, skilla nie mam, mam cycki, jakoś ludzie mnie oglądają. <laughs> Dowcip. Uwaga, misiek. Ty
Ja biję pieseła.
I...
nie goń go.
On mnie będzie gonił. Jak jeszcze rzuci sobie spokojnie.
Cześć, misiek, chcesz bryło?
Ja tutaj to patrzymam. Idę do was.
Ach, ja szedłem do ciebie.
<laughs> Możemy go...
Moglibyśmy zjeść tego Nasusa.
Czekaj. Nasus nie wiem, czy nie ma ulta.
Misiek do mnie zaraz przyjdzie. Nie, boi się.
Nie. Boi się pod wieżą. Może wyjdzie. Ja się boi podejść. <laughs> No, patrz, jest nas.
Ale niepotrzebnie wyszedłeś.
Tak bywa. O, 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 o.
No spoko. <laughs>
No, padnie.
Ukradliście mi asysta.
Oj.
<laughs>
Wybacz.
Ja umiem tornado.
Raz, dwa, trzy.
Trochę prosty ten mecz, ale są place.
Cicho, ledwo sobie daję radę.
<laughs>
Damy radę?
W sumie mam exhaust, ale nie mam ulta.
Masz tornado.
Dobra, ja już... Dobrze. Czekaj,
Idą na was?
Zginę.
czekaj. Aj. Kurde, musiałem wrócić, już tankowałem za długo. Oho.
Nie wiem, czy jeszcze, że przychodził pobagać.
No, pomóż mu.
No.
Prawie. O, nice.
I git.
Zabiłeś.
<laughs>
No, w zasadzie to bardziej ukradłem.
No ale zabiłeś.
Place'owo mocniej.
Tak.
Grunt, że my żyjemy, oni nie.
<laughs>
Idę sobie coś kupić za niego.
Też już mam hajsów sporo.
Zaraz będzie czapeczka.
A, będzie damage.
No, czapeczka jest fajna. I damage, i defense. I można się schować.
Ale ta Lux mi kompletnie nic nie robi.
No bo ona jeszcze na żadnego itemu do końca nie złożyła.
Oj. <laughs>
O, był misiek.
No nie mogę po prostu. Wieża mi większy damage robi niż ona.
Dalej, Ator.
Nice.
Ładnie.
Tak wyczekiwałem, bo miałem nadzieję, że może ty sobie weźmiesz.
<laughs> Nie, bierz, bierz, jak masz fraga to.
A tak naprawdę to mi się guziki pomyliły.
<laughs> Masz możliwość, to zawsze bierz fraga.
No chyba, że jesteś supportem.
No, a to wtedy też masz.
To lepiej oddać ADC.
Zależy. Ja ostatnio miałem Lulu, która była 17-0 na supporcie.
Oj, Lulu jest ogółem mocna.
No, zrobiła nam grę z supporta.
Idę do krzaków.
To bym tam mu pomógł lepiej.
Oho. A mnie zlagował.
Uuuu.
Nice.
No. <laughs> I macie go.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ale to też było takie wyliczone.
No, kalkulator, to jest, mówię, kalkulator i...
Chodź, cofamy.
Dobra. Hehehe. <laughs> Choć cofamy dostał. Damage.
To wszystko się wylicza na kalkulatorze, tutaj na szybko.
No bo ja chciałem dostać. Ja w ten sposób odwracam uwagę przeciwnika.
To... Też calculated.
Cofajmy, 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 cofajmy.
A, uratował mi dupsko. Ej, jaki zasięg ma ta wieża? Panie!
Uuu.
Stałem tutaj i dostawałem damage od wieży.
Pogryziony przez miśka. Dziki misiek.
Wieża zadała mi 1268.
<laughs>
No bo jak się nie umiesz obchodzić z budowlami, to cię biją.
No. Tak wychodzi.
To ja jestem tutaj na budowlance?
<laughs>
<laughs>
No, widzisz, jakbyś był, to byś lepiej ci szło.
Oj. No niestety, informatyk.
Wiesz co, może nie we trzech, może nie we trzech.
Można ich zrobić. Jestem bardzo pewny siebie w sumie. Teraz.
Ale jeszcze pod wieżą.
No.
Czekaj.
A, spieprzyłem?
Odwrót. Aj, dobra, te już nie dają rady.
Sorry, że spieprzyłem.
Nie, dobrze. Tak by nie miał sensu. Jakbyś został, też byś zginął i... Tak to jest dwóch za jednego. Kurde, trochę słabi są jednak.
No mówię ci, że wybrało przeciwników na moim poziomie.
Albo gramy po prostu dobrze. To
Tak.
Gramy dobrze.
Tak, tego się trzymajmy.
<laughs> też może być taka opcja.
Nie no, ze mną.
No oj to. <laughs>
No nie umiem grać. A chomik śpi, więc to nie jego zasługa.
Ja tym Jaśkiem też.
Cześć, miśku, chcesz wpierdziel? O, rzuciłeś mnie pod wieżę.
<laughs> Dziki pieseł. O!
Ty?
O, Kamyk.
Co ty robisz?
Biegnę. Jeszcze chwilę wytrzymajcie.
Ojejku.
Aj, dobrze.
Ach.
Kurwa, sorry.
Aj.
Dobra, skupmy się, bo zaczynamy głupio ginąć.
Nie.
Ale ten Yasuo jest przegięty.
No trochę. <laughs>
Taki sobie damage.
Taki trochę przegięty.
Aj, dobra, tego już.
Tylko troszeczkę.
No tak, taki balans postaci w LoLu to...
Po co w ogóle on jest?
<laughs>
Bo tych postaci jest za dużo, nie da się tak wielkiej ilości postaci zbalansować.
No. Też prawda. Oho.
No muszą sprzedawać takie, robić tyle postaci, żeby mieć do czego skórki sprzedawać.
Już idę do ciebie.
<laughs> No jak mają tylu graczy, na przykład taki Isamu tyle wydaje, że to...
No.
A, zlagował mnie, dobra.
<laughs> Zlagowało mnie, zabiłem.
<laughs>
Ale mi nic nie robi. Już wieża więcej mi robi.
Nie dokuczaj jej.
Nie dokuczę.
Widzisz, przyszła z misiem. Taka Ani. Tylko ma tego samobieżnego, tego misiu.
Mówisz.
Zrobię tą mrówkę. Tak, to jest mrówka. Nie.
To jest pająk.
A, mrówka też może być.
O Boże, sam. Na 15 levelu.
Poczekam sobie.
<laughs>
Ta, też popatrzę. A ukradnę ci, a nie udało się.
Nie! Nie, nie ma tak łatwo. Dobra.
Wcale nie jesteś przegięty.
<laughs> Rzucam tornadami. Oj, myślałem, że ją trafię.
Chyba oni awczą, tak mi się wydaje.
No już chyba już to odpuścili.
O, jak mi uciekł.
O, wy się tam poszliście się bawić, ja tu wieżę zbiłem.
O, przyszli, cześć.
Alej. Chociaż uważaj, bo tutaj już ta... O. <laughs> Trochę.
Dobra, czas to skończyć.
Mhm.
Ja to specjalnie zrobiłem, żeby poczuli się dobrze.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Myślę o innych. <clears throat>
Dalej, jedziemy. O. Jeszcze drugi.
Nie, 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 nie.
Miniony i tak skończą to. A jednak nie. <laughs>
Aj.
Brawo, Ator.
Dziękuję. To przypadkiem.
Ale jest.
Ale zabiłeś.
Właśnie.
To się liczy. Okej.
Dobra.
Okay.
Wielcy widzowie, wspaniali, kochani, dziękujemy wam pięknie za oglądanie. Do następnego odcinka. Pamiętajcie, że linki do kanału Speeda i Kamyka w podpisie.
Dokładnie. U mnie również. Na razie cześć Pompa.